Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Hej, cześć, witajcie, z tej strony Milacker i witam was bardzo serdecznie w chacie guślarki i o dziwo ograbiłem sobie, znaczy poczęstowałem się zasobami ludzkimi, bo oni mnie tutaj, pani guślarka zaprosiła mnie z chęcią, żebym ją przyszedł i odwiedził i o dziwo okazało się, że ma na imię Abigail.
Witaj ponownie, Geralt.
I my ją znamy.
Witaj, Abigail. Widzę, że znalazłaś nowy dom.
Tak.
Także tego, pogadamy se z Rudą.
Miejscowi przyjęli mnie z otwartymi ramionami. Ich guślarka zmarła zeszłej zimy.
Także tego, enjoy.
Chcesz?
A ty możesz zostawić łapkę.
Zdradzę ci ich największy sekret.
Nic się nie zmieniłaś.
Robię dla nich specjalną maść, według tajemnego przepisu starej guślarki. To maść krowy czempionki.
No.
Dzięki niej ma tak lśniącą sierść.
Zajebiście.
Poza tym zmieniłam się. Bardzo.
Tak.
Co cię sprowadza, bo nie uwierzę, że się stęskniłeś.
No raczej. O.
To ty zostawiłaś ogłoszenie na słupie?
Najlepsza opcja. Bywaj.
Tak, w sprawie zębów zjadarki. Potrzebuję 10 sztuk do eliksiru miłosnego.
A, to jeszcze jedna chyba.
Rozumiem. W takim razie chyba zapoluję na zjadarki.
Czekam z niecierpliwością.
Dobra, dobra. Te, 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 ruda, ale, kici, kici. No patrz.
Czego chcesz?
Dupy. Dlaczego nie mieszkasz w wiosce?
Dlaczego nie mieszkasz w wiosce?
Aha.
Musisz wszystko wiedzieć? Wiedźmy mieszkają za wioską, tak już jest. Będziesz musiał się z tym pogodzić.
Abigail, pamiętasz wtedy w jaskini?
Geralt, co było, a nie jest, nie pisze się w rejestr.
Pokaż mi swoje towary. Czytałem, czytałem. Nic ciekawego, saletry ci nie dam. Winny kamień. Kurwa, jak oni z wina robią kamień? Nie rozumiem. A może to kamień, który... Ten. Jak to tam było? Abel rzucił w Kaina i to jest ten winny kabel, bo wiecie, kamień jest winny, że zabił kogoś. Nie wiem. Napisz w komentarzu. A tym ciosem, co my będziemy robić? Idziemy sobie jeszcze z alabastrową figurką pogadać sobie z panią wody rzeki. Czy tam panią strumyka. Z mokrą damą, tak ją nazwijmy. Bo jeszcze musimy sobie pogadać z nią o prezencie od Juliana. Tudzież od Juliena. O kurwa, a co tu się dzieje? Uuu, mam ciemny ekran. A, dobra.
Geralt, Geralt, śniło mi się, że jestem wiedźminem. Walczyłem z takim strasznym potworem i w ogóle się nie bałem.
Zajebiście.
To był sen, Alwinie. Poza tym jedynie głupcy się nie boją.
Tak jest.
Nieprawda. Berengar bał się zabić wielkiego rybola, a ty się nie boisz.
Nie, może mały kurwa o przyszłości śni.
Chcę zostać wiedźminem.
Myślisz, że fajnie jest być wiedźminem?
Przejebane.
Pewno, ale chciałbym być taki jak ty, a nie jak Berengar. Wiedźmini są silni, nie chorują i niczego się nie boją.
Ach. O.
Rzeczywiście nie chorujemy, ale płacimy za to olbrzymią cenę.
Nie, nie będziemy okłamywać dziecioka, powiedzmy mu prawdę.
Jest jeszcze ból. Najgorszy ból, jaki potrafisz sobie wyobrazić.
No, jaja w imadle.
Chciałbyś tak cierpieć?
Nie chciałbym. A nie można zostać wiedźminem bez bólu?
Nie.
Nie.
Muszę się zastanowić.
No, tylko nie idź kurwa rycerzem, jak tam była trzecia opcja. Na co będziemy dziecioka okłamywać? Niech wie. Tam ta menda? A tu jest ta menda. A, niech się jebie. O dziwo Gerwazy chyba wypoczął. Bo ostatni raz grałem chyba 23 albo 2, a dzisiaj mamy 26. Więc bardzo dobry czas. O Jezu, przepraszam. To gdzieś tam zajadarka siedziała w krzakach i ona tak syczy. Musicie uważać, jak chodzicie sami po lesie w dzień. Pamiętajcie. Dobra. Z panem Łybakiem chyba już nie mamy niczym do pogadania. O Jezu, bo się dziadek zabijesz.
Mhm.
Aha. O!
Chciałbym wysłać list do Wyzimy.
No właśnie.
Mhm. Dzięki.
Aha.
Mhm.
<laughs>
Bywaj.
Szkoda, że mi nie odpowiedział. Aha. Kurwa, ten to sobie wziął do serca roleplay villagerów z Minecrafta. Przepraszam, już się też prawie przejęzyczyłem. No dobra. Płyńmy do tej naszej mokrej damy. Na jej wysepkę. Dobra, jeszcze tutaj na gondoli. Jakieś ptaszki się całują. Ona trzyma go za... i śpiewa sobie tak. Coś tam, coś tam. Pani z jeziora. Hono tu. Hono w wodę, maleńka. Oj, kurwa, do ciebie to też pragnę około zapierdalać. A i tak wejdę i się zamoczę i co mi z tego?
Tak?
Tak.
Pani.
Nie masz przy sobie...
Dobrze.
Kurwa! Zapomniałem. Wywerna królestwa. Chyba nie chcę jej najebywać w tym momencie. O, Jesus. To gdzie jest ten kapłan pieprzony? Fuck, ja zapomniałem o tym. Pani z jeziora. Jakiś tam dar. Zbroja, to jeszcze nie. Walka na pięści. Lokacja, oto z dragona. Krąg z żywiołów, to nie, to mi nic nie da. Dobra, czyli czekaj, do Juliana. Julian był gdzieś w wiosce, a ten ryboluć. Kurwa, no właśnie, on gdzieś był chyba tutaj, jak teraz wypłyniemy. Tylko z nim był problem, bo go te rybostwory przeganiały, nie? Alwin, co ty będziesz, kurwa, za mną łaził? O Boże, jeszcze coś cię zje i się skończy.
No dobra, no chodźmy sobie jeszcze w tamtą stronę. A teraz co?
A ja coś wiem, a ja coś wiem.
No to dawaj, blondyna.
Domyślam się, że bardzo chcesz mi powiedzieć.
Śmieszny ryboludź wrócił, bo te złe ryboludzie sobie poszły. Zjadły wszystkie ofiary z ołtarza pani.
A, może
Przebrzydłe paskudy.
Mówisz, że kapłan Wodianoi wrócił?
teraz mi się coś odblokuje.
Znakomicie. Mam z nim do pogadania.
Oj tak. Posłuchamy, jak się topi. Oh yeah. W sumie jemu tortury, jeżeli chodzi o podtapianie, to raczej by nie zadziałały. No ale pół biedy, że chociaż wrócił ta pierdoła. Hono tu. Tak. Dobra, najpierw powiedzmy o tym.
Widziałem ostatnio na brzegu wrogich Wodianoi.
Oni być. Chcący by nie kochać ołtarz pani. Ja musiał uciekać, lecz oni teraz uciekać do woda.
Mhm.
Ja znowu strażnik ołtarza.
Zajebiście.
Pani Jeziora chciałaby pomóc w rozwiązaniu konfliktu.
Jakie być?
Lol?
Pani Jeziora chce, by Wodianoi i ludzie żyli w pokoju. Zabijanie ich ukochanej krowy nie wpłynie korzystnie.
No nie.
I jak nie kochać Dagon.
Zajmę się tym. Musisz mi dać
Dupy.
Krowa być lepszy pomysł. Ja jest posłuszny pani. Twoja wziąć?
laskę kapłana.
Chyba laskę kapłana. Ale ty, ono. Ale kurwa, no ja nie skończyłem z tobą gadać. Ja pierdolę. Mały co będzie teraz ze mną dymał? O fuck. Dobra, to co ja teraz mam do Juliena zapierdalać? O Jezu. A bo dobra, jak już tu jesteśmy, to tepnijmy się do niej. I zaraz zobaczymy, czy to jej się podoba, czy to najwyżej zostanie nam Julien. I od Juliena... A nie, my braliśmy chyba jakiś wianek. Kurwa, miałem zablokowaną opcję dialogową. No nie wiem już, jak to działa. Może jestem trochę upośledzony. Może jeszcze nie ogarnąłem Wiedźmina do końca. Ale hej, mamy już <laughs> 9 minut, a ja nic nie zrobiłem. Oh yeah, to się nazywa... Jak to się nazywa? Zajebisty youtuber. Widzicie, jak o was dbam? Wszystko wam pokazuję, co robię. Dobra, teraz Żanetka siedzi z dupą w piasku.
Tak.
Koniec siedzenia. No i patrz, no i gówno, no i dupa.
Pani.
Nie masz.
Dobrze.
Kurwa. Czyli muszę mieć i od tego, i od tego. Ja pierdolę. Dobra, wiecie co? Zrobię cięcie, pójdę do Juliana i widzimy się z powrotem, jak u niej będę.
Jakiś czas temu Alina poszła pospacerować po polach i jeszcze nie wróciła.
Oh shit, zapomniałem włączyć nagrywanie. Uff, pardonsik.
Odchodzę od zmysłów. Geralt, proszę cię, pomóż mi.
Dobrze, poszukam jej.
Alina mu zginęła.
Dzięki ci.
Poszła w truskawki.
Geralt? Tak, jakiś później To bez...
Próbowali.
Zabij.
Tak zrobię.
Dagon wychodzi z...
Miałem.
No, jak ci idzie z Wodianami?
To nie takie proste.
Geralt?
Kurwa! Ja pierdolę. Co ja mam zrobić? W pełnym słońcu. Gdzie ty jesteś, babo? Dobra, to nie wiem, jak zrobić ogólnie tego questa z podarkami, bo coś mi tu nie działa. Nie rozumiem, o co tu chodzi. Mam iść do Juliana, potem do tego, dary są nie ten. Ja pierdolę. O shit, ale dobra, ale tutaj mamy jakieś miejsce mocy, więc zobaczymy sobie, co tutaj to działa. Rytuał magii. Okej, dostaliśmy jakiś bufik. Natężenie znaków, standardowo. Czy mogę wyjąć scyzoryk? Jeszcze nie, dobra. O, przy okazji chyba, no właśnie, odkryjemy sobie pozostałości ruin i zawalony most. Ulolą. Drogę na pola, czy idziemy tutaj? Ale tam się przejdziemy. Odnoszę wrażenie, że będzie potrzebny nam jakiś quest, aby tam dotrzeć. Żeby nie łazić na pusto. I widzę, że jest ciemno. Co to idzie?
Cześć, Geralt.
Masz naszyjnik, który ci dałem?
Tak, noszę go cały czas, tak jak wiedźmin.
Nadal męczą cię koszmary?
Za dnia już nie, ale w nocy mam dziwne sny.
Mhm.
Nie musisz opowiadać, jeśli nie chcesz.
Alina często mi się śni. Jest strasznie gorąco i jakoś tak cicho.
O.
Ona tańczy w promieniach słońca, chodzi po polach i czegoś szuka.
Alina jest południcą.
Mnie też każe szukać, ale ja wiem, że nic nie znajdziemy.
Albo jest opętana.
Kiedy się budzę, jest mi duszno i źle się czuję.
Przez północnicę.
To tylko złe sny, Alwinie. Nie przejmuj się nimi.
Oj. Gerwazy. Co jest kurwa noc? No nie gadaj, że czas jest 17. Ja pierdolę, mamy tu jakieś ognisko? Maliniak. Nowy region łąki. O, no tak, no przecież nas tu nie było na polach. A jest południca. Kurwa, ale że mnie tu nie było?
Dobra, zróbmy sobie tutaj rytuał oczyszczenia. Dobra, chodźmy. A nie, ja byłem tutaj, przecież tu były, no właśnie, te maliniaki i to wszystko inne. O, mamy cutscenkę. Ululą. O kurwa, czarodzieje z Waverly Place. Zamknij dupę. One chyba nie lubią ognia. Fidget spinner! O kurwa, ty, ona naprawdę jest tą południcą. Będę się z nimi bił chyba. Nie.
Zbierałam maliny dla ukochanego. Miałam chustę pełną soczystych, nagrzanych słońcem malin.
Mhm.
Nie widziałeś mojej chusty, wędrowcze? Zgubiłam ją. Wychodzę za mąż już niedługo. Muszę po raz ostatni spotkać się z ukochanym. Będzie smutny, jeśli nie przyniosę mu słodkich malin.
What the fuck? Co tu się dzieje?
Miłość jest cierpieniem, bólem przeszywającym mą duszę niczym włócznia. Gdzie jesteś, mój ukochany?
Ale ryj masz zaszyty.
Przyjdź i odpocznij w słońcu.
Taka wysuszona jesteś.
Ach, siostro moja kochana, tyle razy ci mówiłam, płakałam na twoim ramieniu. Dlaczego, dlaczego?
Co tu się odpierdala?
Czuję zimno. Dlaczego jest mi tak zimno?
Bo nie żyjesz, Alino.
Uuu.
Kłamiesz! Wydrapię ci oczy!
Ale...
No i chuj. Fight. O kurwa.
Ja już nie chcę!
Dobra, Alwin, cicho, to zobacz. Ona była na hita. O, i kto plać ma? Ksiew z malin. A malinków chyba nie zbierałem. No. Krzew z malin, krzew z malin. I ile jedzenia tutaj jest, moi drodzy. Tam jest Han Solo. Zrujnowany młyn. Wiecie co, w sumie odnoszę wrażenie, że jak już tu jesteśmy, to możemy odejść od drzewa, zobaczyć majestatyczną cutscenkę jak Gerwazy. O. O kurwa, to zboże jak się zrespiło.
Zabiłaś moją Alinę!
To był wypadek!
Kłamiesz! Zawsze byłaś o nią zazdrosna! Giń!
Ja pierdolę, teraz już żadnej nie pukniesz. Chociaż tato się puszczała pół wioski. Kurwa, to je północnicą. Ja pierdolę. I go zje, jaka stara baba. A dobra, one lubią tego Arda.
Wiedźminie, Wiedźminie, czy mnie słyszysz?
Ta ma oczy zaszyte.
Ty, który nie jesteś człowiekiem ani duchem, śmiertelniku, za który kroczy śmierć.
Jest. Ale Bazyl. Alwin, co ty odpierdalasz w cutscence?
Kim jesteś?
Jestem duszą przeklętą, skazaną na wieczną tułaczkę.
To co, zabić cię?
Kto cię przeklął?
Ja sama, ja sama! Zabiłam moją siostrę piękną Alinę, zabiłam z zazdrości.
To ty, Celino?
Nie dla mnie miłość, nie dla mnie słońce, tak pali.
O jest.
Powrócę tu nocą, by zaśpiewać pieśń skargi.
Wiedziałem. Bo niebieska się wydała. O, ale chodź ty, ja ci jeszcze najebać miałem.
Kim jest?
Jest,
Kto? To ty?
Aha, dobra.
nie dla...
Aha. Aha. No dobra. Czyli idziemy sobie do młyna. Oh yeah. Tryb drift. Wiecie co, zapiszę sobie grę tak, no w razie W. I chyba tędy się idzie? U. Ty, ale co tu jest? Stąd to chyba magika mogę odjebać, jedyne co. A bo tu się będę z czymś bił? Nie wiem, to tak wypadł młody. Nie wiem, stary młyn, ale co, nie mogę do niego wejść? Ja nie widzę tutaj na podglądzie jakiegoś wejścia. Tutaj zaułek zakochanych. Ty no, chyba nie ma. O, a tu mamy jakieś ciałko do zmacania. Witaj. U, rybka. Starsza krew. No dobra, co mogę, to wezmę. <laughs> Wiwerna, południca. A tam dziadek gadał chyba, żeby mu tam ulżyć, nie? Jezu, nie będzie bolało. Eksponaty. Aha, na wyspie Rybitw. To i tak będziemy tam szli. Alwin i wiewiórki to nam nic nie da. Chitynowe pancerze. Nie wiem, południce nam też za wiele nie dadzą. Ty, a może ja się prześpię do nocy i zobaczymy ten. Drugą część, bo to jest jako dalszy quest? Nie. Smutna wiadomość, dobra. Oh shit. Tu się dzieje magia świąt. No Gerwazy. No nie, no nie gadaj, że przez taki piksel nie przeskoczysz. Mordini. Drogowskaz. To chodźmy do wioski. Pogadamy sobie jeszcze z... O!
Tak?
Chyba nie muszę nawet iść.
Odłóż broń.
Zabiła Alinę. Zabiła moją Alinę. Już jej nigdy nie zobaczę.
Ona zginęła.
Co ja nieszczęsny pocznę.
Twierdzisz, że Celina zamordowała siostrę?
Tak, przyznała się. Spotkały się, pokłóciły i Celina popchnęła Alinę. Moja ukochana, upadając, uderzyła głową w kamień.
A to jest ten, kurwa.
Nie, to zbyt straszne, nie mogę o tym mówić.
Ten poeta. O kantupy obić.
Zatem to był wypadek.
No.
Kiedy Celina to powiedziała, coś we mnie wstąpiło. Nie mogłem się opanować.
A to Julian sobie nie... O, to ma pecha.
Zawsze zazdrościła Alinie. Zazdrościła Juliana, jego pieniędzy. Zasłużyła na karę.
Alina nie odeszła. Zmieniła się w południcę.
To straszne. Muszę jej pomóc.
Zajmę się tym. Postaraj się nie zrobić nic głupiego.
No dobra, czyli co mam zrobić? Nie, kręgi na wodzie. A, musiałem pogadać z tamtym, żeby mi się... Dobra. Understood. Żeby mi się zaktualizował quest i może teraz jak pójdę do pani, tam zabiję tego akolitę czy coś, się przyzwa ten dragorn, mu najebę. A, będzie dobrze. Mhm. Patrzcie, kaczuszki. Albo gąski. No dobra, już jest ciemno. Czy późno, to on pewnie siedzi w karczmie i tam łoi browary. Zaraz zobaczymy, jak zareaguje na wiadomość, że zostanie kawalerem. Starym kawalerem. Jaskier. Nie, tutaj jest Julian.
Geralt?
Podziwia, jak wielkie, spocone, masywne chłopy tłuką się po ryjach.
Miałem poszukać Aliny.
Znalazłeś ją?
Oj tak.
Tak.
To cudownie. Nic jej nie jest?
Usiądź i napij się. Alina nie żyje.
No.
Zmieniła się w południcę. Demona.
Nie żyje?
No tak.
Tak. Wiem, że jest ci ciężko, ale nie można tego tak zostawić. Na polach będą ginęli ludzie, jeśli nic nie zrobię.
Rozumiem. Zrób co trzeba. Zapłacę.
To nie będzie srebrny grosz.
Zrób co trzeba, Wiedźminie. Jeśli możesz, szybko i bezboleśnie.
O.
Postaram się.
Wiesz, wierzę w rozum, a nie w bogów, ale modliłem się do Melitele o ponowne spotkanie z Aliną. Miałem złe przeczucia, lecz odganiałem je. Chyba wciąż potrzebuję czasu, żeby pogodzić się z myślą o śmierci mojej Aliny. Geralt, jak to się stało?
Zabiła ją Celina, chyba przez przypadek. Ona też nie żyje.
Jak to?
Normalnie. Jak mu powiem,
Zabił ją Adam, gdy zobaczył, jak zamordowała siostrę.
A chuj. A niech wie.
Kochał Alinę.
Na wszystkich bogów to straszne. Tyle cierpienia. Czym sobie zasłużyły na taki los? Geralt, proszę cię, pomóż im, a ja dopilnuję, żeby zatrzymano Adama.
<laughs> Kurwa. Poeta pójdzie, nie wiem,
Musi odpowiedzieć za swój czyn.
Zrobię, co w mojej mocy.
pisać nutki na ścianach więzienia. O Jezu. No to kto się zna, kurwa, na klątwach bardziej niż ta. Jak ona ma? Abigail. Abigail. No to jeszcze pójdziemy do Abigail. O, to niewybaczalne, nie, nie. Dobra, wyjdziemy, bo nas ta muzyczna dyskoteka rozpierdoli i się nie skupimy. A właśnie, ona przecież chatę ma zaraz obok. Hello there. Powiedz mi, how to odczarować klątwa. No już myślałem, że czarujesz coś w kotle.
Czego chcesz?
Nie chcesz wiedzieć.
Potrzebuję pomocy w pewnej delikatnej sprawie. Natury duchowej.
Tak, zapłacę ciałem.
Znasz mnie, możesz mi zaufać.
Chodzi o ducha Aliny. Nie wiem, jak go odesłać w zaświaty.
Alina była próżną idiotką zapatrzoną w siebie. Jakimś cudem weszła w posiadanie dość rzadkiego i potężnego artefaktu.
O! Ne, hecheleni?
Zwierciadła Nehaleni.
Ne, hecheleni.
Jak wiesz, zwierciadła Nehaleni służyły głównie wyroczniom i prorokom, bo bezbłędnie, choć zawile przepowiadają przyszłość.
Mhm.
Alina dość często zwracała się do zwierciadła.
Ze zwyczajowym pytaniem, kto jest najpiękniejszy w świecie. Jak wiem, wszystkie zwierciadła Nehaleni dzielą się na uprzejme i rozbite.
Dokładnie. Zwierciadło Aliny najwyraźniej nie było uprzejme. Gdyby udało ci się je naprawić, a następnie pokazać Alinie, kto wie, może klątwa zostanie przełamana.
O Jezu. To teraz pewnie kawałki szkła po polu muszę szukać.
Dziękuję, Abigail.
Ja pierdolę. O Jezu. To pewnie południcę muszę bić. O, pff. No oczywiście, że to nie może być zbyt proste. Czy jest tu jakieś ten ognisko albo coś ten desen? Tam było chyba na tych polach, nie? Dobra, na razie miejsca w eku to trochę mamy. Jak coś, to się wyrzuci jaka książka, bo podejrzewam, że już nie będziemy niczego kupowali w tym akcie. Żadnego innego mieczyka. Ani innych tego typu rzeczy. Dobra. To teraz tak. Co my sobie zrobimy? Wydaje mi się, że no chyba te na polach rozbite słońce. Tam rozbite szkło. Więc chodźmy sobie jeszcze na pola. Przejdziemy na pola. Ja już sobie podejdę spokojnie do ogniska. Zrobię dzień. Jak zrobię dzień, to wtedy po prostu zobaczymy się w następnym odcinku.
I zaczniemy od zbierania. Nie, bo tam już byłem. No, tak więc dziękuję za uwagę. Pamiętaj o ocenie filmu i napisz jakiś miły komentarz. Na przykład, czy lubisz Gerwazego w tych pięknych kłosach. Co to kurwa jest? Nie wiem. Pszenicy. Dobra, niech jest pszenica, jęczmień i dzikie, dzikie zboże. O. Tak więc trzymajcie się. Do następnego. Hej!